Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, jak słychać po moim głosie, e, czuję się już znacznie lepiej. Znaczy tak naprawdę nie wiem, jak się czuję, bo jestem napchany lekami, <laughs> właśnie żeby się jakoś w miarę dobrze czuć, żeby mnie te zatoki nie bolały. Szanowni Państwo, dzisiaj będzie króciutko, bo taki jestem jeszcze zaspany, cały dzień leżałem praktycznie w łóżku. Chciałbym kilka rzeczy omówić i taka krótka audycja. Liczyłem Państwu ostatnio, bo tam kiedyś, jak Państwo pamiętacie, mówiłem, że mam tysiąc pięćset felietonów, potem mi ktoś tam się oburzył, że jakiś jeden z moich krytyków, że to jest niemożliwe. No teraz jesteśmy mniej więcej po obliczeniach. Powstała nowa strona księga sukcesów kropka p l, to jest strona z tym starym moim blogiem na Onecie, który był tam jedenaście chyba lat temu, ponad nawet chyba. Tam jest ponad tysiąc felietonów. To liczymy. tysiąc na Księga Sukcesów, ponad tysiąc dwieście na ecoego kropka p l czy ecoego kropka p l, to już mamy dwa dwieście. Poniżej pięćset na starym samczeruno, to ile to jest? dwa dwieście, dwa siedemset i tam dziewięćdziesiąt pięć na nowym Samczym Runie. To ile to jest? dwa dwieście, dwa siedemset, no dwa osiemset. Czyli prawie trzy tysiące felietonów napisałem, szanowni Państwo. Dobrze, że to zostało podliczone. Ja jeszcze muszę sobie przypomnieć, bo ja chyba gdzieś jeszcze umieszczałem artykuły. Ale to dobra, to już nie liczę jakichś tam innych rzeczy. No, prawie trzy tysiące felietonów nabiłem przez tyle czasu. Także można poczytać, to jest oczywiście, to są starocie, z którymi się w większości teraz nie zgadzam, no ale niech będzie jako taka pamiątka. Zdjęcia się nie zachowały z bloga Onetu, natomiast zachowały się komentarze, także ci, którzy tam chcą, to nawet mogą Omnibusa Częstochowskiego komentarze zobaczyć. Jeśli ktoś będzie czerpał z tego jakąś przyjemność czy coś, to to wszystko powinno być. Nie sprawdzałem jeszcze, bo to jest tego za dużo. Szanowni Państwo, chciałbym jeszcze poinformować, Boże kochany, w ogóle słyszę tylko na lewe ucho, co mówię, więc nie wiem, jaki mam głos w sumie nawet. Jak przełykam ślinę, takie czuję, jakby mi ktoś taki papier, dyktę tak miażdżył w dłoniach, w, w prawym uchu głęboko. No ale mam nadzieję, że jakoś chyba mnie słychać, kurczę, ogłuchłem na prawe ucho. Powiem Państwu tak, że wczoraj e, zrobiłem, założyłem konto w sklepie kapsel kropka p l. To jest taka firma, która z jednej strony ona ma tam ciuchy, gadżety. Z jednej strony jest to dla mnie bardzo wygodne, z drugiej jest to kiepskie, bo firma daje asortyment, jakieś tam kubki, saszetki, różne rodzaje bluzek, znaczy nie bluzek, tylko t-shirtów, są też figi dla pań.
e, jakieś tam majtki. No i tam żeśmy logo e, umieścili. E, także można sobie taki pamiątkowy kubeczek kupić. E, no dla mnie ceny są kosmiczne, ale no to mówię, to ja się tym nie zajmuję. To jest tak, że tam się coś kupuje, zamawia, oni to wszystko tworzą, wytwarzają ten produkt, dają na niego obrazek czy logo, wysyłają to i im się płaca pieniądze, oni mi płacą. Za każdy z tych produktów mam pięć złotych prowizji, oczywiście z tego będę musiał podatek zapłacić, coś tam jeszcze i także tak ustaliłem. Każdy produkt ma pięć złotych prowizji dla mnie. Tak więc informuję Państwa, no ceny są duże, ale z tego kapsela korzysta tam Śmiechawa T V, także korzystają tacy najbardziej znani youtuberzy w Polsce. No jest to bardzo wygodne, nie muszę nic robić, biegać na pocztę, ale też, co jest straszne, nie mogę kontrolować jakości ubrań. Ale byłoby to dla mnie logistycznie i organizacyjnie rzecz ujmując nie do zrobienia. Ktoś zamawia sobie, ogląda bluzę, mówi jeden chce X L, drugi chce M, trzeci chce L i teraz musisz mieć każdy rodzaj i teraz nadruki robić. No nie, no to w ogóle jest nie do zrobienia, bez szans. Trzeba byłoby mieć jakąś firmę, pracowników zatrudnić, to jest... Yy, poszedłbym z torbami. Także informuję Państwa, będzie link po, pod spodem, informuję też o profilu na Patronite, jakby ktoś był zainteresowany, można sobie tam zobaczyć, na co zbieram. Tak więc tak, strona samiecweb wystartuje. Ten pan, który bierze pięć tysięcy w górę netto, czyli tak naprawdę z podatkiem dwadzieścia trzy procent, grubo ponad siedem, a tak szczerze mówiąc koło dychy, bo będę chciał jeszcze to jakoś ulepszyć. Będzie minimum za miesiąc, ale to już będzie porządna robota. Tak więc to tylko Państwu powiedziałem, żeby były te sprawy organizacyjne załatwione, wszystkie, żeby były jasne. Powiem Państwu tak, jeśli chodzi o dzisiejszą audycję, często rozmyślałem o swoich chorobach, o tych przeziębieniach, bo tego jest dosyć sporo, ale to zależy, do czego to porównać, bo powiem Państwu, że dawniej, dwanaście ponad lat temu, czy trzynaście jak paliłem, to miałem cztery takie potężne zapalenia oskrzeli w ciągu roku. To teraz zapalenia oskrzeli nie miałem od wielu, wielu lat. Być może teraz miałem zapalenie oskrzeli, ale nie, to też nie było zapalenie oskrzeli. Być może zapalenie opłucnej. Więc zależy z tym częstym chorowaniem, do czego to porównać, bo dawniej jak paliłem, to chorowałem cały czas praktycznie. Więc powiem Państwu, że jak chorowałem, to bardzo mocno obserwowałem swoje odczucia związane z chorobą, dlatego że chciałem zobaczyć, jakie, dlaczego moja podświadomość doprowadza do chorób, dlaczego podświadomość dopuszcza do choroby, bo wierzę w to, że podświadomość ma moc taką, żeby człowiek na przykład w ogóle nie chorował.
Ale z jakichś względów, kiedyś taką teorię czytałem, że tam spada jakiś poziom interferonu, że organizm jakby sobie radzi z toksynami, bo podnosi się temperatura, tam są jakieś takie procesy, człowiek mniej je i że tam coś podobno się w ten sposób oczyszcza. Nie wiem, na ile to jest prawda, nie znam się na tym, tylko Państwu tak jakby napomknąłem o tym. Kurczę, jak głupio się mówi, bo nie za bardzo... Kurde, nie wiem, dlaczego mam te ucho zapchane. Ale ym, powiem Państwu tak. Z tego, co patrzyłem na swoje emocje, a emocje to jest głos tak naprawdę naszej podświadomości, duszy. Zdaniem wielu podświadomość jest częścią duszy. Byłbym skłonny się z tym nawet zgodzić. Obserwowałem te emocje, żeby zrozumieć, jaką motywację ma podświadomość, bo człowiek oczywiście, świadomość człowieka nie chce chorować, nie chce się przeziębiać. Dla mnie, zwłaszcza właśnie miałem drugi raz w życiu, to nie wiem, czy to było zapalenie zatok, czy coś, czy to był po prostu wirus, ale to samo miałem dwa lata temu, nie wiem jak Państwo pamiętają, w Warszawie byłem sam w mieszkaniu i to było straszne, zaraziłem się, bo do taty codziennie chodziłem do szpitala, bo chciałem, żeby tata tam się nie czuł samotny i e, chodziłem niestety bez czapki, jak debil, bo się wstydziłem w czapce chodzić, bo niestety mam okrągłą głowę, taką typ mongolski, więc jak nałożę czapkę, to ta głowa jeszcze się staje bardziej okrągła. Się wstydziłem w czapce chodzić, a teraz to w ogóle cały czas, nawet gdziekolwiek wychodzę, czapkę nakładam, ponieważ moje zdrowie jest ważniejsze niż jakikolwiek wygląd. No ale tu chciałem tak przykozaczyć, nie? W Warszawie idę, bujam się jak małpa, nie? No i można by powiedzieć, że płakałem później i to nie jest takie dwuznaczne. No, naprawdę leciały łzy z bólu i się rano i w nocy łaziłem po, do apteki, ale to jest tak cholerny ból w tych zatokach, że to się po prostu w pale nie mieści. To jest tak, jakby mi ktoś tam wbijał ostrza. I powiem Państwu, że zastanawiam się, czy, czy ten ból, ale mam za mało jakby materiału porównawczego, czy ten ból nie został wykona- jakby wywołany przez to, że wiedząc, że mam katar, sobie przepłukałem zatoki tym, to się nazywa, już Państwu mówię, Fix-Sin. To jest taka buteleczka i tam jest proszek, tam jest roztwór soli w idealnej proporcji, super jest, to jest bezbolesne, jak oczywiście człowiek ma zdrowe zatoki. Powinno się płukać nos, powinno się płukać zatoki, dlatego że po każdym katarze te smarki tam, za przeproszeniem, się robi skorupa i na tej skorupie się robią stany zapalne i no jak człowiek jest osłabiony, to zachoruje, dlatego warto to przemywać, żeby to rozpuszczać, wywalać zatok, żeby wyrzucać ten cały syf. Ale ja to zrobiłem, dodałem jeszcze trzy krople wody utlenionej. Daje się według Zięby jedną kroplę na pięć mililitrów, to ja miałem taki, taki dostałem czajniczek, bo tą butelkę zgubiłem. Dziękuję bardzo, dostałem prezent od e, Mojej radiosłuchaczki Kasi z United States of America, taki ładny dostałem. Niestety, droga Kasiu, przecieka ten czajniczek. <laughs> Także, także, ale fajny jest, taki niebieski, ładny. Także tak, szanowni Państwo, i podejrzewam, że to jest ta woda utleniona, po prostu podrażniłem, być może tam jakieś miejsce było chore na tej błonie śluzowej. Nie wiem, nie znam się na tym. Gdybym tego nie robił, jak następny raz na to zachoruję, nie będę tego robił, zobaczę. Jak będzie ból, to znaczy, że nie od płukania, tylko po prostu no, no, no tak jest przy tym, czy przy tym wirusie, czy nie wiem nawet jak to nazwać. I powiem Państwu, że tak jak obserwowałem siebie i obserwowałem swoje uczucia, to zwłaszcza teraz może nie, bo teraz było zbyt bolesne, ale na przykład jak chorowałem jakieś, nie wiem, tam Państwo pamiętacie, dwa miesiące temu, to powiem Państwu, że na jakimś głębszym poziomie odczułem satysfakcję, dlatego że ja właściwie nie mam czasu na nic, bo cały czas muszę ogarniać forum, cały czas ludzie w jakichś sprawach do mnie piszą. Potem ludzie mają do mnie problem jakiś, że nie odpisuję komuś, że, że za kogo ja się uważam. Jakby ludzie nie rozumieją, że po latach odpisywania cały dzień człowiek ma po prostu dosyć. No po prostu dosyć. No, ludzie mi ciągle linki wysyłają. Ja po prostu fizycznie nie byłoby możliwe, żebym ja obejrzał wszystko, co mi ludzie wysyłają, bo po prostu doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny. W związku z tym ciągle jakieś awarie, ciągle ataki, ciągle to trzeba zrobić, tamto, tu ktoś chce porozmawiać, no trzeba to ogarniać, żeby ludzie sobie mogli miło korzystać za darmo, bezpłatnie, no to ja muszę raz, że zarobić, dwa, że muszę skasować tych bogatszych. Tak jak powtarzam, często jestem jak Robin Hood. Zabieram bogatym fanom, żeby ci biedniejsi mogli sobie skorzystać, bo ja nie byłem, jak byłem młody, nie mogłem korzystać. Także wygodnie, fajnie, bez reklam, biedni mogą sobie korzystać. Oczywiście biedni tego nie doceniają, bo uważają, że to, to tak się samo wszystko robi. Znaczy nie wszyscy, są tacy, co doceniają, ale większość jest takich, co nie docenia, ale okej, jest, jest wiedza, proszę bardzo, ona leży, jest dostępna, wystarczy sobie wejść, poczytać. Tak więc y, ja po prostu już czasami tym żygam, bo naprawdę, przepraszam za te słowo, ale naprawdę czasami już mam powyżej uszu, bo presja ludzi jest taka, ludzie sobie chcą pogadać, no tak jak Państwu się żalę cały czas. Ludzie mi po prostu dupę zawracają, no. Ja rozumiem jakieś ciekawe rzeczy, historie, no coś, co mnie rozwija, coś, z czego nasza mała społeczność może jakiś zysk mieć, ale tak to już się po prostu nie daje. Niemniej jednak mnie to stresuje, bo ludzie, którzy, którym nie odpowiadam, czy nie chcę z nimi jakoś spędzać czasu, no to się czasami mszczą za to, że ja nie mam czasu i czy to idą do hejterów, bluzgają na mnie, czy to robią jakieś brzydkie strony o mnie, czy, czy mnie wyzywają, czy donosy składają, no to już od lat jest norma. Ja po prostu czasami tego mam wszystkiego powyżej uszu, bo ja nie jestem z natury asertywny, u mnie się uruchamia gniew i po prostu muszę tak robić, bo nie byłbym w stanie ogarnąć tego wszystkiego. Gdybym oddawał swój czas i energię ludziom, no to po prostu bez szans. Trzeba byłoby te forum zamknąć, strony pozamykać i ich do łopaty. No ale wtedy ci ludzie już by nie chcieli się ze mną znać, no bo jak już bym nie miał forum, no to po cholerę to by powiedzieli, jesteś nikim i tyle. No tak jest często, że ludzie chcą tam pisarza znać, chcą go mieć znajomych, chcą się pochwalić, że z tym pisarzem sobie tam się kumplują czy coś i no i to tak wygląda. Często są takie akcje, że ludzie tam parę razy ze mną popiszą, czy czasami jakiś mam słabszy dzień, komuś odpiszę, a potem na przykład mi skarżą się, żebym kogoś wypieprzył na przykład z forum, bo ktoś mu coś tam napisał. Powiem Państwu, że to są cały czas presje. To się może wydawać takie słabe, ale ja już mam doświadczenie, że ludzie, którym się odmawia albo do których się nie odpisuje, potrafią się naprawdę ostro mścić później. No, naprawdę to jest wszystko dziwne, ale jest też sporo naprawdę wspaniałych ludzi i e, no tak to jest. Ja po prostu chorując zauważyłem, że już wtedy wiedziałem, to było chyba tak, nie wiem, półtora miesiąca, dwa miesiące temu jakoś tak, leżałem w łóżku, wziąłem sobie kilka książek tego z cyklu Stalker, ten ukraiński. <laughs> Nie Stalker w stylu Nękacz czy tam Omnibus Częstochowski, tylko w stylu tej gry takiej na Ukrainie, co jest Zona. I tam jest właśnie, są książki z tego uniwersum Stalker. I czytałem sobie to, przeżywałem przygody, leżałem w łóżku, moja przyjaciółka zadbała o mnie, przynosiła mi herbatę w termosie, jakieś kanapki. Ja wiedziałem, że nie będę mógł nic robić, tylko jedną jakąś krótką audycję nagrałem, jak byłem w stanie, nagrywałem chyba codziennie wtedy. Bo muszę codziennie nagrywać, żeby ćwiczyć, muszę bezustannie ćwiczyć. No chociaż w tej chorobie, jak był ten ból zatok, to raz chyba nie nagrałem, tak? Mam duże wyrzuty sumienia, uważam, że powinienem nagrywać. I powiem Państwu, że naprawdę czułem wielką, głęboką ulgę. Z jednej strony wszystko mnie napieprzało, byłem autentycznie chory. Nie brałem antybiotyków, więc często miałem gorączkę. Unikałem też ibupromów. No teraz dużo tego brałem. Natomiast no teraz brałem, żeby mnie te zatoki nie bolały. Wcześniej jak jest katar czy temperatura, to ja to bez problemu. Nawet fajnie się leży wtedy. Muzyki można posłuchać. Ja się gorączki nie boję. Gorączka jest na swój sposób. Ma swój urok, bym powiedział. Ja się tylko boję tego bólu w, w zatokach. Tak więc, szanowni Państwo, ja czułem ulgę. Ta choroba była dla mnie wybawieniem, bo ja wiedziałem, że nie mogę nic robić, że nikt raczej się nie będzie czepiał, ale wyobraźcie sobie Państwo, że ludzie się i tak czepiali, że, że na Skype'ie nie chcę pogadać, że nie odpisuję.
Tak więc jakby ludzi to nie interesuje, że ja jestem chory, że jestem zmęczony, tylko oni mają swoje sprawy, chcą mi opowiadać o czymś. Okej, to jest fajne, ale raz na jakiś czas, a ja dostaję codziennie, codziennie takie są wiadomości non-stop, maile na Facebooku, na innych portalach, no. Po prostu no nie wyrabiam z tym, no nie wyrabiam z tym, a nie jestem asertywny, nie umiem za bardzo odmawiać. Znaczy umiem, mam taką prostą, prymitywną metodę, taki typowy odruch obrony, po prostu się wkurwiam i gniew mi mówi, w myślach mówi, a spierdalaj, mówię i tyle. I sprawa załatwiona, natomiast jest to dla mnie stresowe. I to może nawet nie jest dlatego, że nie umiem odmówić, tylko ja się w jakimś, też powiem Państwu, w jakimś sensie też się obawiam, bo się ludzie po prostu mszczą później za, za to, że nie chcę z nimi rozmawiać. E, tak więc i potem presję wywierają, proszą o coś, no często proszą o darmowe książki i tak dalej. E, także no, hejterzy zrobili swoje prośby, na wielu serwerach były bezpłatne książki. Tam jakiś czas temu liczyliśmy z panem Rotholcem, minimum pięć tysięcy straciłem, teraz myślę, że z osiem dziesięć może poumieszczali panowie tak jak grozili. Póki co atak, atak DDoS był jeden czy dwa do tej pory, tak jak jeden z panów ostatnio groził. Książki też powrzucał. Także no, na, na ten czas około, myślę, osiem dziesięć tysięcy stracone, może więcej, bo to do czego doszliśmy. Tak więc tak, szanowni państwo, choroba gdzieś na jakimś głębszym poziomie spełnia swój, swój cel i podświadomość zawsze ma cel jakiś. Ja po prostu przestałem czuć presję na pisanie, na odpowiadanie. Po prostu byłem tak ustawiony chorując, że, że to jest oczywiste dla mnie, że nie mogę nic robić, bo jakiegoś takiego nie mogę być cały czas aktywny, no bo przecież jestem chory. Ale i tak ludzie tego nie rozumieją. Tak więc, no tak więc to tak wygląda. Obawiam się, że przy każdej chorobie, tak jak Państwu mówiłem przy I B S-ie, mój I B S nie stał się przypadkiem. Być może była jakaś przyczyna, ale nie stał się przypadkiem. Były konkretne psychiczne powody, które wywołały taką, a nie inną um, chorobę. Tak więc, szanowni Państwo, ja, broń Panie dobry Boże, jestem daleki od stwierdzeń, że my wywołujemy sami choroby, bo nawet jeśli by tak uznać, to nie my, bo świadomość człowieka nie chce chorować i cierpieć, tylko nasza podświadomość, która widzi jakiś interes w chorowaniu. Podświadomość widzi interes, jest jakaś korzyść.
E, więc warto analizować swoje odczucia, no ale przy mocnej chorobie jest ciężko analizować, no bo jak człowieka wszystko boli, no to no, no ciężko się skupić na swoich emocjach. Tak więc tak, szanowni państwo, wychodzę powoli z tej choroby i co, no podejrzewam we wtorek, w środę spróbuję wysyłać książki, także wiem, że sporo z was czeka, ale chyba do wszystkich z państwa napisałem i, i tyle, bo jutro naprawdę nie pójdę, mam coś z tym uchem, jest, jestem cały czas na antybiotyku Klabax, tylko zmniejszyłem dawkę do, do, do dwustu pięćdziesięciu miligramów, żeby już takiej dużej nie było. Także tak, szanowni państwo, mam dwie prośby. Jeśli ktoś z Państwa, na forum są odpowiednie działy, chciałby w tym sklepie kapsel kropka p l, jak na przykład jakiś wzór koszulki, której nie ma, na przykład, że logo z tyłu, z przodu, po lewej, po prawej, na dole, po prawej, w takim, w srakim kolorze, czy logo nasze z napisem Viri Fratres, czy bez napisu, to po prostu napiszcie to na forum i wstawimy do sklepu, bo to się dosyć szybko wstawia grafikę na koszulkę i to się wrzuca na sklep. I oni resztę całą załatwiają. Papierologię, wysyłkę i tak dalej. Kolejna sprawa z tym nowym portalem Samiec Web, ponieważ ja to robię dla Was, to bardzo proszę, żebyście też brali udział aktywny i mówili mi, co chcecie mieć. Czy chcecie, żeby jakoś było super nowocześnie, jakieś kafle, tam jeden z chłopaków pisał, że jakieś takie a la Windows dziesięć, czy żeby jakoś tak bardziej było tak no elegancko, tak bardziej, no tak art deco czy coś, no wymyślajcie co chcecie. Jak będzie więcej głosów na daną opcję, no to oczywiście ja zrobię tak jak chcecie. Poproszę pana programistę i, i zrobi tak, jak będziecie chcieli, bo to wy macie się dobrze czuć na tym portalu i, i się fajnie bawić, a ja będę, mi będzie dobrze, jak wy będziecie fajnie mieli. Tak więc ja nie mam jakichś specjalnych wymagań. Ma być czysto dla mnie przede wszystkim. Schludnie i czysto. Dobra, szanowni państwo, ja kończę. Nie wiem, jak to się nagrało, bo kurde, ledwo słyszę swój głos, ale widzę tu tylko na skali, że jest tak średnio nagrywa się. Także szanowni państwo, życzę bardzo miłego tygodnia, żeby państwu się tam powodziło. Sukcesików życzę, zdróweczka i, i trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.